Co oglądamy w telewizorze?
My Little Pony.
To jest My Little Pony? Three Masturbating Monkeys! <laughs> Czekaj.
Mam talent.
To jest Fame or Shame chyba.
No, coś w tym stylu. Chwała lub hała.
No. Fame or Shame.
No dokładnie.
Dobra.
O, Laszlo idzie.
Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA Online. Jest ze mną dzisiaj Warszawski,
Siemaneczko.
Matuss i Milo.
Siema, siema.
Witam, witam.
I dzisiaj, tak jak wam mówiliśmy, jest nas więcej. W klubie motocyklowym będziemy kupować jakiś budynek i będziemy przechodzić misje, które tam są. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dokładnie.
Jazda z tematem.
Dobrze, to idę to kupić. Zobaczymy, co jest w ogóle z tej Marikunanen. Widać fajnie Kamila przez okienko. Panienka z okienka. Cie.
Jak se usiadł tam.
Siema. Co podać? Dobra, enter. Uprawa marihuananen, fałszernia dokumentów, uprawa marihuananen, drukarnia banknotów, metamfetamina, melina z koką. Ta, weźmiemy uprawę marihuananen na wyspie za miliona. Chcę kupić wytwórnię, zakup udany. Ilość towaru, ilość zasobów słabo.
Aha, cześć.
Łączny dochód. Da, mamy to kupione.
Siema.
Da, to teraz stąd wyjdźmy. Posiadanie własnej siedziby klubu pozwala w dowolnej chwili zostać prezydentem dzięki sekcji klubu motocyklowego w menu interakcji.
Stary, bo on się tu położył. On, ten, on tu, on.
Czekaj, co wy tam robicie?
Nie pokazuj palcem.
<laughs> Dobra.
Witam, nie piłem od 3 dni. <laughs> Nie, dobra, ja wstaję.
<laughs> O tak!
<laughs> O!
<laughs> Spróbujemy tą formację, jak nas czterech jest.
No możemy.
To ustawię tylko naszą plantację marihuany. Dla Patryka specjalnie na zamówienie. I zarządzanie klubem. Formacja. Prowadź.
A to mi się tam pojawiło, dobra, to ja idę po to.
Tak, powiedzmy, że bierzemy tą. Ustawcie się jakoś. Żółtodział można... Aha, można awansować.
Chłopaki, chodźcie do formacji tu, here.
Jadę, jadę.
Znaczy to ja już chcę tam sobie podjadę do ciebie. O, ty, bo trójkołowiec zahaczył o ten. Ustawcie się tak w miarę za mną. Macie na mapie te bajery swoje. I ruszamy na 3 może, nie?
<clears throat> No daj.
To raz, dwa, trzy.
Oj, sorry!
Dobre, Matuss.
<laughs>
I co, jedzie to jakoś w tej formacji?
Ta.
Ja sobie muszę zobaczyć. No, nawet, nawet.
Duży tunel robisz.
Duży tunel.
No.
Ale mi was teleportowało.
O, oj.
<laughs>
<laughs> Trochę wypadek.
Trochę za szybkie.
No, szybko się ciupie.
Ej, Matuss został w tyle.
No bo ja się wywaliłem. Zahaczyłem. O, jazda, jazda.
O Jezus, Milo się przede mną pokazał. Co tu się stało?
Dobre. No i po formacji.
Ja no, ciśniemy.
A jechałem prosto i gościu akurat obok mnie
O shit! O
Dobre.
skręcił.
shit! Ale drifty bokiem lecą. <laughs> I wypadłem.
<laughs> Świetnie. Loczek, tak trzymaj.
O! Siema.
O. <laughs>
Ale szybko się jedzie.
Pięknie.
Jak tu się patrzało za siebie?
Ej, chłopaki, bo tak zostałem w tyle trochę.
C.
A, C, faktycznie. No, Kamil jest blisko mnie.
A jeszcze pociąg tak chamsko przejeżdża.
O, ale drift. To jest Matuss na bieżąco. Ciśniemy.
Jestem.
Niby to fajnie te formacje, ale nie wiem, jaki to ma głębszy sens.
Ale formację dostajemy pancerz i HP plus jeszcze tam jakieś moneje chyba będą dostawać za formację.
Bo one się... O, a tu trzeba było skręcić, okej.
A, ja, widzicie, ostatni będą pierwszymi, kurczę.
Cia. Czy jak ja skręcam, to wam też skręca?
Tak, ale możemy z tej formacji wypaść i pojedziemy na przykład do przodu.
Aha. Okej.
To ci powiem, że fajną tutaj zieleninkę uprawiasz.
Wbijam. Wejdź z pobliskimi członkami klubu. I co my tu mamy? Co my tu mamy? To twoja uprawa marihuanen. Produkcja została zawieszona do momentu, w którym znajdziesz oraz dostarczyć zasoby i odpowiedni sprzęt. O ja, ale normalnie dużo tego towaru. <laughs> Jak otworzymy hurtownię, to będziemy sprzedawać tą marihuanę. To może będzie w końcu sposób na hajs jakiś.
No.
O, dobra, to zaraz jakąś misyjkę walniemy, bo musimy zasoby zorganizować do tego.
No nawet to duże jest. Nawet, nawet.
A Matuss się znowu zgubił chyba.
Nie, jestem, bo jakiś ten, jakieś tam miałem pokazy.
A.
Kino miałem.
Fajerwerków.
O.
Ta.
Bezpieczna sieć. Rezigiusz Krew, użytkownik. Hasło pewnie...
Admin.
1, 1, 1, 1, 1.
Pewnie kocham Reziego. <laughs>
Pewnie tak.
Czy na pewno chcesz przygotować tę wytwórnię? No tak. Jakiś filmik.
O, zniknął.
Dobra, chodźcie, wychodzimy, bo
Zniknął. Halo.
Czekaj, bo DMX do mnie dzwoni.
albo nas sami wywali. DJM się mówi.
To DMX.
A ten Mati to co tu
Nagrywamy.
Mrietta.
chce?
Udaj się do Murrieta High.
Chłopak się przyczepił.
<laughs>
Dobra, to ciśniem, 2 kilometry.
Dobra, dolecimy w tej formacji.
Ciapąk! <laughs>
Uj.
Wow!
Dobrze, Loczek.
Ale fart!
Ale... <laughs>
Co tu się stało?
Ciapunk wjechał.
A chłopaki, zróbcie coś takiego, przytrzymajcie X, nie? Weźcie jakąś broń albo coś.
O, co się stało? <laughs> Ale laga dostałem i mnie zrzuciło w ogóle bez auta.
Ej, mnie też.
To ty. <laughs>
<laughs> Tak mnie... Siekierki mnie ten walnął, gamoń.
To jest! Znowu! Widziałeś?
<laughs> No bo też siekierki bije.
Ja.
A bo ja chyba wam nie mówiłem na tym, <laughs> na czacie.
Ej, a jak zmienić broń na inną?
No, tabem.
No u mnie nie działa.
Patrzcie na przykład na to.
O.
Mi tak samo.
Patrzcie, ale przytrzymujecie X. Patrz, Matuss.
No. Nie.
<laughs>
A rzeczywiście.
<laughs> No już. <laughs>
No.
Pełnia premia do zdrowia aktywna.
No ja
Co się wywalił?
Co się stało?
Wywalił się.
No to czekamy.
Tak, wywalił.
Pewnie podjechał i mu siekierkiem. Chlas w jeździe.
Nie wiem, ja mnie jakoś laguje, teleportuję, nie wiem, co się dzieje w ogóle.
To pewnie teleporty.
Ło!
Dobrze.
O.
Trójkołowiec i kółkiem zahaczyłem. Ale nie, naprawdę, więcej osób niż jak jechaliśmy we dwie, to jest spoko, naprawdę. Ta formacja.
Fajnie to wygląda.
Takie dziki jadą. Jedziemy pod prąd, nie ma co.
Ała.
Jolo.
Jakby się jeden zgubił.
Czekaj, bo...
Taka krzywa ta formacja,
Co i tak
Mój
koślawa trochę.
troszkę.
trójkołowiec trochę <laughs> driftuje. Da, jazda.
Jazda, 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 jazda.
Chłopaki, zaraz ja się zgubię.
Da, nie jedziemy pod prąd, bo łatwiej rozwalić formację.
To nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
<laughs> O.
Ej, ten Mati jedzie, chłopaki, no. Bić nas chce.
Ale skoki. Ej, ty, bo auto tu.
Adam Małysz.
Tak mi wyjechało chamsko.
O, trochę się zapędziłem.
Zabierz furgonetkę.
O nie.
Ktoś chce prowadzić, czy...
Nie.
Ja mogę poprowadzić.
Dobra.
<laughs>
Nie, nie jest to dobra opcja, ale...
Nie dość, że strzelać umie, to jeszcze prowadzić. Ohoho.
No.
Dobra, Matuss podnosi zasoby i mamy ją dostarczyć.
Dobra.
I od razu jak przyjedziemy, to weź tam lepszych tych ochroniarzy zatrudnij, żeby policja aż tak nam nie wjeżdżała na to.
Dobrze.
300 w baniek w tą czy w tą.
Ło! Dobry unik.
Dobrze.
Ale bajak wykręciłem.
Forza Horizon.
3.
No.
I te sprawy.
Matuss Edition.
No.
Ale w ogóle nikt by nie podejrzewał, co może jechać w furgonetce obklejonej zielskiem.
No nie wiem, no ciastka może jakieś.
Lekarstwa.
Na przykład.
Mafinki.
No.
Oto obszar produkcyjny. Marihuanę zacznie tu rosnąć. Marihuanę trzeba zebrać i zapakować, a następnie złożyć w magazynie do produkcji. Potrzebne są zasoby. Jeżeli magazyn w wytwórni zostanie zapełniony, bądź skończą się zapasy, produkcja zostanie zawieszona.
O, już są.
Wciąż będziesz ponosić koszty, więc regularnie doglądaj interesu i zarządzaj produkcją. Dobrze, tutaj ulepszenia na laptopiku. Zaraz to opatentujemy.
A co będzie, jak to się podepta? To będzie brudne wszystko.
No i to będzie brudne mafinki.
Odnow zasoby, kup ulepszenia, wstrzymaj produkcję, kup ulepszenia. Możemy ulepszyć pracowników. Kup to ulepszenie, aby zatrudnić więcej pracowników.
Ej, chwilka, bo ja muszę wykonać telefon. Zaraz wracam.
Dobrze. I na pewno ulepszymy sobie ochronę. Ten tam robił dziwne gesty ręką.
Ja nie wiem, o co chodzi.
O. Obraz z monitoringu możemy zobaczyć na bramę wjazdową. Na zaplecze. Na łód klecze. Trzy kamery są. Dobrze. Lecimy dalej. Ulepszymy sobie tych pracowników, żeby to zielsko sobie ładowali herę. Kup ulepszenia. Ulepsz pracowników, tak. Wkrótce przybędą nowi pracownicy. Kup to ulepszenie, by wyposażyć swoją wytwórnię w lepszej jakości sprzęt. Zwiększy to prędkość i efektywność produkcji oraz wartość towaru. Za $1 000 000?
Jestem.
Dobra, jak być mistrzami w dealu narkotykami, to bieremy to ulepszenie. Ale się fioletowo zrobiło, nie, to ulepszenie mi się podoba.
Wow.
Wszędzie lampy UV. Dobrze. No ale nie widzę, żeby oni tu to zielsko skręcali, halo?
Na to trzeba trochę poczekać.
No to fajnie.
Ale ładne ledy kupiłeś.
Dobra, wydałem strasznie dużo pieniążków.
I z tego ci się 30 tysięcy na jedno zielsko będzie ten. Na jeden towar. Tak plus minus będziesz zarabiał.
No to przydałoby się, żeby to się fajnie trzymało.
No.
Zostajemy dealerami narkotykowymi. Nie, mamy full zasobów, udane dostawy zasobów 100%.
No. Plus jeszcze te zasoby można kupować, ale to się nie opłaca, bo za jeden zasób, za jedną taką kreskę to 15 tysięcy płacisz, a jak ukradniesz to no lepiej ukraść.
No zostało mi 4,5 miliona gotówki tylko.
Z 40 albo 50.
Ogólnie zarobione w online mam 90 milionów. A mam 4,5. <laughs>
Nie, no to dobrze. Ale jak dołączyło tutaj?
A są to jeszcze jakieś misje fajne?
Tak, ale to w klubie.
Zadania klubowe, aha, niedostępne w tym...
Nie, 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 nie.
Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku z GTA. Pokazaliśmy wam mniej więcej, jak wygląda zdobywanie zasobów do handlu narkotykowego. Fajnie, nie? Przydatne lekcje. Przydatne.
Przydało... Słowo mi się przypomniało.
Szkoła życia.
Baron narkotykowy.
Dokładnie. W następnym odcinku powykonujemy jakieś misje. Mam nadzieję, że już się trochę tego towaru zrobi i będziemy mogli również trochę zielsko posprzedawać. Wbijajcie do chłopaków na kanały. I zrzuciłem mikrofon prawie, sorry. Wbijajcie do chłopaków na kanały, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję. Wbijajcie na fanpage'a, Instagrama i Snapchata, wszystko macie podane w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejos.
Bajo. Bailando.
Miałem się pożegnać?
Tak?
Narka.
Tak, żegnajcie,
A do mnie się Matuss
Narka.
pożegnajcie się, pożegnajcie się.
czepiałeś, że po...
Nara.
Do widzenia.
Cześć, cześć, cześć. Cześć!
<laughs> Nice! <laughs>